Dzień dobry, witam wszystkich Państwa bardzo serdecznie. Po raz kolejny Marcin Jan Orłowski i raport ze wschodu. Dziś wyjątkowy materiał, wyjątkowe nagranie. Nie będzie to rozmowa, nie będzie to wywiad z polskim ekspertem opisującym sytuację na froncie. Też zdarzyło nam się rozmawiać z ukraińskim, ale już to jest zupełnie inna kwestia. Po raz kolejny będziemy mieli do czynienia z przemówieniem rosyjskiego polityka przetłumaczonym na język polski przeze mnie. Udało się nam otrzymać materiał z Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej. Materiał z dwóch wydarzeń, które związane są z Siergiejem Ławrowem, w których to Siergiej Ławrow, a więc minister spraw zagranicznych Rosji, Federacji Rosyjskiej, występował i w obydwu tematem, między innymi tematem jego wypowiedzi była sytuacja w Mołdawii. Mowa o wystąpieniu podczas spotkania z uczestnikami maratonu edukacyjnego Wiedza w Moskwie 31 sierpnia i przemówienie skierowane do studentów z okazji rozpoczęcia roku akademickiego w Moskwie 1 września 2022 roku. W obydwu tych spotkaniach, tak jak wspomniałem, pytano o sytuację w Mołdawii w kontekście Naddniestrza i Gagauzji, a więc zobaczmy, co pan minister spraw zagranicznych Siergiej Ławrow powiedział na te tematy, a wypowiedzi są naprawdę bardzo interesujące.
Я не назвал бы Приднестровье российским анклавом.
Nie nazwałbym Naddniestrza rosyjską enklawą.
Это часть Республики Молдова, которая имеет преимущественно русское и русскоговорящее население, включая, если я не ошибаюсь, порядка 200 тысяч граждан Российской Федерации, которые имеют соответствующие паспорта, и с которым у нас действительно налажены очень тесные связи, в том числе и связи, касающиеся обеспечения безопасности на этой земле, безопасности как с точки зрения сохранности огромных складов боеприпасов, так и с точки зрения поддержания миротворческой операции, которая была согласована, когда в начале 90-х годов этот конфликт был, его горячая фаза была погашена.
Jest to część Republiki Mołdawii, w której przeważa ludność rosyjska, rosyjskojęzyczna, w tym około 200 tysięcy obywateli Federacji Rosyjskiej. Rzeczywiście, nawiązaliśmy bliskie więzi z regionem, także w kwestiach zapewnienia bezpieczeństwa na tej ziemi. Bezpieczeństwo zarówno w zakresie ogromnych składów amunicji, jak i prowadzenia operacji pokojowych. Uzgodniono to na początku lat 90., kiedy wygasła gorąca faza konfliktu.
Мы были очень близки к урегулированию.
Byliśmy blisko regionu 20 lat temu.
Где-то лет 20 назад, в 2003 году, был подготовлен документ, который устраивал и Кишинев, и Тирасполь, но он не устраивал Европейский Союз.
W 2003 roku przygotowano dokument, który pasował zarówno dla Kiszyniowa,
Европейский Союз, по сути дела, запретил тогдашнему президенту Воронину подписывать уже парафированные
jak i Tyraspola, ale nie odpowiadał Unii Europejskiej. Unia Europejska zabroniła prezydentowi Woroninowi podpisania już parafowanych umów.
договоренности. И это, конечно, очередная характеристика Евросоюза как организации, преследующей совсем не альтруистические интересы.
Co do przyszłości, teraz zarówno przywództwo naddniestrzańskie, jak i my jesteśmy
Что касается будущего, сейчас и приднестровское руководство, и мы выступаем за то, чтобы Прямой диалог.
za wznowieniem bezpośredniego dialogu.
К этому готово руководство Приднестровья, к этому мы призываем Кишинев, но, судя по всему, судя по публичным заявлениям президента Санду и ее команды, они под диктовку Соединенных Штатов и Европейского Союза такого прямого диалога не хотят.
Władze Naddniestrza są na to gotowe i wzywamy do tego Kiszyniów. Ale sądząc po publicznych wypowiedziach prezydent Marii Sandu i jej zespołu, nie chcą tak bezpośredniego dialogu pod dyktando Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej, licząc na jakieś niedyplomatyczne rozwiązanie tego problemu.
Видимо, рассчитывая на какой-то вариант недипломатического решения этой проблемы. Мы внимательно следим за ситуацией.
Uważnie monitorujemy sytuację, zrobimy wszystko, aby nie ucierpiały interesy ludności rosyjskojęzycznej.
Я вас заверяю, что мы сделаем все, чтобы интересы русскоязычного русского населения в Молдове не пострадали никоим образом. Не будем забывать, что помимо Приднестровья в Молдавии есть еще Гагаузия, которая также претендует на особый статус.
Nie zapominajmy, że w Mołdawii jest też Gagauzja. Region ten również rości sobie status specjalny, którego niektóre elementy już posiadają.
Она имеет, кстати, некоторые элементы особого статуса. И я думаю, что молдавское руководство поступит правильно, если бросит играть в навязываемые Западом геополитические игры и задумается об интересах тех людей, которые живут бок о бок.
Myślę, że mołdawscy przywódcy zrobią słuszną rzecz, jeśli przestaną grać w geopolityczne gry narzucone przez Zachód i zastanowią się nad interesami ludzi żyjących obok siebie.
На данном этапе мы будем настаивать именно на таком подходе. Ну, насчет того, куда идет Молдова, я вот еще раз хочу напомнить о том, с чего я начал, и что мы долгие-долгие годы терпеливо, последовательно объясняли Западу про наши красные линии.
Zacznę od tego, dokąd zmierza Mołdawia. Chcę jeszcze raz przypomnieć to, od czego zacząłem. Przez wiele lat cierpliwie tłumaczyliśmy Zachodowi nasze czerwone linie.
Всем это хорошо известно.
Wszyscy dobrze o tym wiedzą.
Объясняли про неприемлемость того, что происходит не где-то там далеко, а прямо на наших границах.
Wyjaśniliśmy, że nie można zaakceptować tego, co się dzieje. Nie gdzieś daleko, ale tuż przy naszych granicach.
Когда ущемляли русский язык, русскую культуру, русских журналистов, в том числе и убивали, когда продвигали НАТО вплотную к нашим границам.
Naruszyli rosyjski język, kulturę, rosyjskich dziennikarzy, zabijając ich. Zepchnęli NATO blisko naszych granic. Rumunia, Polska są członkami sojuszu.
Румыния член НАТО, Польша член НАТО, и уже активно поглядывали и на Молдову, и на Украину в последние годы.
Już w ostatnich latach aktywnie przyglądaliśmy się Mołdawii i Ukrainie. Powiedzieliśmy
Говорили мы им о том, что неприемлемо втягивать в военные игры наших ближайших соседей.
mieszkańcom Zachodu, że niedopuszczalne jest angażowanie naszych najbliższych sąsiadów w gry wojenne.
И, кстати, на Украине мы привлекали внимание Запада долгие годы как пример того, что нам говорили, там нет никакой русофобии, никакого нацизма нет.
Od wielu lat zwracamy uwagę Zachodu na to, co dzieje się na Ukrainie. Mówi się nam, że tam nie ma rusofobii, nie ma nazizmu, ale za Petra Aleksandrowicza Poroszenki jego premier Arsenij Jaceniuk nazwał mieszkańców Donbasu nieludźmi.
Но при Порошенко его премьер-министр называл жителей Донбасса нелюдями. Сам Зеленский
Sam Wołodymyr Zełenski nazwał ich w zeszłym roku indywidualistami, gdy zapytano go, jak traktuje ludzi mieszkających w Donbasie.
еще в прошлом году называл их особями, когда у него спросили, а вот как вы относитесь к людям, которые сейчас на Донбассе, тогда еще минские договоренности должны были выполняться.
Wtedy trzeba było realizować porozumienia mińskie.
Он сказал, ну, знаете, есть люди, а есть особи.
Powiedział, że są ludzie i są jednostki.
И
Dodał, że jeśli ktoś na Ukrainie czuje się Rosjaninem, to ze względu na swoje dzieci i wnuki niech pojedzie do Federacji Rosyjskiej.
Добавил, между прочим, что если на Украине кто-то ощущает себя русским, то ради своих детей и внуков пусть он убирается в Российскую Федерацию. Это было вот в сентябре прошлого года, год назад.
To było we wrześniu ubiegłego roku.
Мы привлекали внимание Запада к этому.
Zwróciliśmy na to uwagę Zachodu. Żadnej reakcji, żadnego znaku, że uważają to coś za niedopuszczalne.
Никакой реакции, никакого признака того, что они считают это чем-то неприемлемым. И в этой связи, вот, понимаете, у нас возникает вопрос, когда многолетние наши обращения по поводу прямых угроз нашей безопасности, непосредственно наших границах игнорировались, и мы у них тогда спрашиваем, а что вы делали, ребята?
W związku z tym pojawia się pytanie, kiedy nasze długoletnie apele dotyczące bezpośrednich zagrożeń dla naszego bezpieczeństwa i bezpośrednio dla naszych granic zostały zignorowane, co robiliście?
Вот вы какие интересы защищали в Ираке, в Ливии?
Jakich interesów broniliście w Iraku, w Libii?
Там что, ваших соотечественников, соплеменников кто-то обижал?
Tam, że ktoś obraził twoich rodaków, współplemieńców?
Запрещали там английский, французский, немецкий языки?
Zabroniony angielski, francuski, język niemiecki?
Ничего подобного там не было.
Nic takiego tam nie było.
Поэтому вот, когда... Вот, это не потому, что я хочу сказать, что вот они делали, и мы делаем.
Nie dlatego, że chcę powiedzieć, zrobili, a my robimy.
Это совершенно принципиально разные вещи.
To są zasadniczo różne rzeczy.
Нам нельзя получить справедливую реакцию на наши озабоченности, которые касаются угроз на наших границах, а им можно делать что угодно, без всяких уговоров, без всяких многолетних объяснений, когда им вдруг пришло в голову, что в Ираке что-то не так или в Ливии что-то не так.
Nie możemy uzyskać uczciwej odpowiedzi na nasze obawy dotyczące zagrożeń na granicach Rosji, a oni mogą robić, co chcą, bez żadnej perswazji, bez żadnych wyjaśnień. Nagle przyszło im do głowy, że coś jest nie tak w Iraku lub w Libii.
Разрушили две благополучные страны, потому что им не нравилось то, что там они, как они называют, режим и в Ираке, и в Ливии.
Zniszczono dwa zamożne kraje, ponieważ nie podobało im się to, co nazywają reżimem w Iraku i w Libii.
Но
Ale wynik jest zupełnie odwrotny.
результат совершенно обратный. Может быть, там кто-то и увидит демократию, но пока там только разруха и гражданская война, и перспективы очень и очень тревожные.
Może ktoś tam zobaczy demokrację, ale na razie jest to tylko dewastacja i wojna domowa.
И вот эта вот безнаказанность, она характеризует, я такой сделал экскурс небольшой в историю, эта безнаказанность, она характеризует и отношение Запада к целому ряду других процессов и, соответственно, воспитывает безнаказанность у тех клиентов, которые полностью легли под Запад и выполняют все его поручения, и Запад это понимает и использует их в своих интересах.
Ta bezkarność charakteryzuje stosunek ludzi Zachodu do wielu innych procesów i sprzyja bezkarności tych klientów, którzy całkowicie poddali się Zachodowi, wypełniają wszystkie jego polecenia. Rozumieją to i wykorzystują je na swoją korzyść.
Вот Зеленский сейчас превратился просто такого записного русофоба, ежедневно какие-то совершенно неадекватные заявления делает, потому что ему все дозволено.
Zełenski zamienił się teraz w rusofoba. Codziennie wygłasza nieodpowiednie oświadczenia, ponieważ wszystko jest mu dozwolone.
Это не первый случай на нашем пространстве.
To nie pierwszy przypadek na naszym terenie.
Долгие годы такой вседозволенностью пользовались Эстония и Латвия, которые откровенно отказывались выполнять свои обязательства по ликвидации позорного института безгражданства.
Przez wiele lat Estonia i Łotwa cieszyły się taką pobłażliwością, szczerze odmawiając wypełnienia swoich obowiązków, likwidacji haniebnej instytucji bezpaństwowości.
И все наши обращения и напрямую, и через Евросоюз, и через ОБСЕ, как у нас говорят, как об стенку горох.
Wszystkie nasze apele bezpośrednio i za pośrednictwem Unii Europejskiej, OBWE, jak mówimy, jak groch o ścianę.
И Уничтожают русское образование, сносят памятники, оскверняют могилы освободителей Европы.
Niszczą rosyjską edukację, burzą pomniki, bezczeszczą groby wyzwolicieli Europy i nic.
И ничего, все сходит с рук.
Wszystko uchodzi na sucho.
Безнаказанность, которую они ощущают, потому что Запад им сказал: давайте, вам все можно.
Bezkarność, którą czują, ponieważ Zachód powiedział im: chodź, możesz zrobić wszystko.
Вот сейчас пытаются такой же идеал демократии, которому все дозволено, сделать из нынешних руководителей Республики Молдова.
Teraz starają się, aby z obecnych przywódców Republiki Mołdawii uczynić ten sam ideał demokracji,
К сожалению, мы видим, насколько податливо руководство в Кишиневе подобного рода заигрыванием со стороны Запада.
do którego wszystko jest dozwolone. Niestety widzimy, jak podatne jest przywództwo w Kiszyniowie na tego rodzaju flirtowanie z krajami zachodnimi.
Провокационный характер насаждения там русофобии очевиден.
Prowokacyjny charakter sadzenia tam rusofobii jest oczywisty, tak jak miało to miejsce na Ukrainie.
Это как это делается на Украине. Вот, а что касается Приднестровья, мы всегда выступали за то, чтобы решать проблемы национальных меньшинств Молдовы в рамках договоренностей о предоставлении широкой автономии.
Co do Naddniestrza, zawsze opowiadali się za rozwiązaniem problemów mniejszości narodowych Mołdawii w ramach porozumień o przyznaniu szerokiej autonomii.
Так же, как на Украине, на Донбассе мы поддержали договоренности о предоставлении специального статуса.
Podobnie jak na Ukrainie. W Donbasie popieraliśmy porozumienia o nadaniu specjalnego statusu.
Никто этот специальный статус из украинских руководителей даже обсуждать не хотел, несмотря на то, что было соответствующее требование Совета Безопасности ООН.
Żaden z ukraińskich przywódców nawet nie chciał dyskutować o tym specjalnym statusie, pomimo odpowiedniego żądania ze strony Rady Bezpieczeństwa ONZ.
И сейчас пытаются молдовские руководители отрулить от тех договоренностей, которые были и которые предполагали согласование специальной автономии.
Teraz mołdawscy przywódcy próbują odejść od istniejących porozumień, które zakładały harmonizację specjalnej autonomii.
Там Гагаузия тоже, кстати, имеет автономный статус.
Nawiasem mówiąc, Gagauzi mają również status autonomiczny.
Но что касается наших интересов, там находятся наши миротворцы, там находится наша группа военных, которая охраняет крупнейшие в Европе склады боеприпасов в Колбасной.
Co do naszych interesów, mamy nasze siły pokojowe, grupę wojskowych, którzy strzegą największych europejskich składów amunicji w Kołbasnej.
И все должны понимать, что любые действия, которые будут подвергать угрозе безопасность наших военнослужащих, будут рассматриваться в соответствии с международным правом как нападение на Российскую Федерацию.
Każdy musi zrozumieć, że wszelkie działania zagrażające bezpieczeństwu naszych żołnierzy będzie traktowane zgodnie z prawem międzynarodowym jako atak na Federację Rosyjską. Jak to miało miejsce w Osetii Południowej, kiedy nasze siły pokojowe zostały zaatakowane przez wojska Michaiła Saakaszwiliego.
Как это было в Южной Осетии, когда на наших миротворцев напал Саакашвили.
Спасибо большое.
A więc tak jak sami Państwo słyszą, no po raz kolejny rosyjska narracja dosyć ostro wypowiada się na temat sytuacji w Mołdawii, dokładnie w tych dwóch regionach, które związane są z Federacją Rosyjską w sposób polityczny, również społeczny. No, pojawiają się więc podstawowe pytania, na które będziemy na pewno szukać odpowiedzi. Czy Kreml swoją narracją chce gdzieś wzburzać tamtejsze społeczeństwa, może jakieś masowe protesty wywołać, bo przypomnijmy, w Mołdawii Rząd proeuropejski, tak byśmy to określili, antyrosyjski, więc na pewno sytuacja jest bardzo napięta. Jeżeli Państwu ten temat się spodoba, to zachęcamy oczywiście do komentarzy, wówczas postaramy się o rozmowę z ekspertem, który opowie nam więcej o samym regionie, opowie, jak wygląda sytuacja, jak może się ewentualnie rozwinąć. No i oczywiście zachęcam także do klikania łapek w górę, tak jak wspomniałem, i do pozostawienia subskrypcji, bo na naszym kanale coraz więcej nowych filmów, mam nadzieję, że ciekawych filmów. Też widzimy w Państwa reakcjach, że oczekujecie na kolejne tematy, także serdecznie Państwu dziękujemy za oglądanie i proszę pozostać z nami. Kłaniam się Państwu nisko, Marcin Orłowski. Do zobaczenia, do usłyszenia.